Cześć, rok dwa tysiące dwudziesty daje się wszystkim we znaki i sam fakt, że mówię Wam to w maseczce, jest tego najlepszym przykładem. Przydałby się samochód, który pozwoliłby uciec przed tym wszystkim, zapomnieć o świecie i się odseparować od rzeczywistości. I ten samochód właśnie został wprowadzony na rynek. To nowy Rolls-Royce Ghost. Ghost jest bardzo ważnym modelem dla Rolls-Royce'a. Jego pierwsza generacja była produkowana aż jedenaście lat i stała się najpopularniejszym modelem w historii marki. Dlatego teraz nowa generacja jest rzeczywiście zupełnie nowa. Mimo że wygląda dość podobnie do poprzednika, to w rzeczywistości przeniosła z niego tylko dwa elementy. Wiecie jakie? Podejrzewam, że możecie wiedzieć. Pierwszym jest oczywiście ta figurka Spirit of Ecstasy, a drugim parasolka, która akurat rzeczywiście mi się przyda, bo zaczyna padać. Okay, więc z jednej strony oczywiście można się śmiać, że Ghost pozostaje takim bardzo brytyjskim, konserwatywnym modelem, który nie przystaje do dzisiejszych czasów, ale to tylko pozory. Zobaczcie, mamy laserowe światła, mamy napęd na cztery koła, mamy cztery koła skrętne, w środku mamy Apple CarPlay, mamy Spotify'a, czy w końcu mamy także podświetlany grill, więc także w Rolls-Royce sporo się zmienia. Ten grill, który widzicie w języku Rolls-Royce'a nazywany Partenonem, wygląda podobno skromniej. Całe nadwozie ma bardzo mało detali jak na Rolls-Royce'a, nawet ma mniej przerw pomiędzy panelami nadwozia, bo te są ręcznie zaspawane w fabryce. Tam jednak, gdzie nie sięga wzrok przechodniów i aktywistów, nowy Ghost jest tak luksusowy, jak tylko się da. Fajne, prawda? Dzisiaj skupimy się głównie na wnętrzu, no bo to właśnie wnętrze jest kluczem do zrozumienia Rolls-Royce'a. Pierwszy Ghost bazował na B M W serii siedem i to wcale nie tej najnowszej, bo półtorej generacji wstecz, licząc od teraz. Ta nowa generacja już ucina swoją znajomość z B M W i korzysta z płyty podłogowej i całego układu napędowego, które są znane z większych modeli marki, a więc S U V-a Cullinan, no i flagowego modelu Phantom. I to wszystko zapewne czuć, ale z tej, z tego miejsca, w którym ja teraz siedzę, aż tak tego nie widać.
Pod spodem są niesamowicie zaawansowane, nowoczesne składniki, ale są one przedstawione w taki bardzo ostrożny sposób. Dobra, mam teraz już tutaj cyfrowe zegary przed sobą, ale nadal te ekrany są jednak stosunkowo małe, jest ich naprawdę niedużo, dwa. Za to tych fizycznych przycisków dalej jest dużo. Co ciekawe, klimatyzację przez cały czas obsługuje się z pomocą takich bardzo oldschoolowych pokręteł. To wszystko jest fajne, bo to pokazuje, że Rolls-Royce bardzo ostrożnie korzysta z tych współczesnych nowinek technologicznych, jest bardzo krytyczny w stosunku do nich, nie korzysta z nich tylko, żeby robić z tego sztukę dla sztuki, tylko dopiero wtedy, kiedy naprawdę ma to sens i pogłębia to całe doświadczenie. Na przykład przez cały czas są tutaj bardzo duże, trochę nawet niezgrabne lusterka. Nie ma lusterek cyfrowych i z tego co wiem, producent w ogóle nie myśli o ich stosowaniu. No przecież by mógł, ale nie chce. Najciekawszą kwestią pozostaje dla mnie silnik. Mimo że Ghost debiutuje w dwa tysiące dwudziestym roku, to nie ma w nim żadnego napędu elektrycznego, nie ma nawet hybrydy. Zamiast tego pod maską znajdziemy tradycyjne V dwanaście o pojemności aż sześć i trzy czwartych litra i to na dodatek z podwójnym doładowaniem. Jak można się spodziewać, to potężna jednostka, która generuje aż pięćset siedemdziesiąt jeden koni mechanicznych i osiemset pięćdziesiąt niutonometrów. I co ciekawe, ten moment obrotowy jest dostępny już od tysiąca sześciuset obrotów na minutę. W takim razie czas włączyć silnik. I to już. Jak przystało na Rolls-Royce'a, oczywiście silnik jest właściwie ledwo słyszalny. No a co z prowadzeniem? Czy również jest takie, jak przystało na Rolls-Royce'a, czyli bardzo luksusowe, dostojne? No oczywiście tak. Zza kierownicy ten samochód robi wrażenie, można powiedzieć, takiego jachtu płynącego po wodzie, bo zresztą też trochę tak wygląda na drodze, prawda? Ale skoro już jesteśmy przy kierownicy, to chciałem zwrócić uwagę na jeden detal. Mianowicie w porównaniu do poprzednika, teraz ta kierownica jest trochę grubsza, trochę mniejsza. Właściwie to by mogło wskazywać na fakt, że teraz ten samochód jest również trochę bardziej dynamiczny w prowadzeniu. No nie jest to przypadek, bo coraz więcej klientów Ghostów prowadzi ten samochód samodzielnie. No i zapewne wtedy też chcą mieć jakąś satysfakcję z prowadzenia. I tą satysfakcję rzeczywiście tutaj jak najbardziej można mieć. Jak właściwie można ocenić, jak można określić prowadzenie tego samochodu? No nie powiedziałbym, że jest to samochód dynamiczny w prowadzeniu, czy atletyczny. Właściwie to uczucie, które tutaj dominuje, to taka absolutna pewność w każdych warunkach. Teraz dołożono napęd czterech kół, mamy także Te wszystkie cztery koła skrętne, więc tutaj kluczem jest ta absolutna kontrola we wszystkich warunkach, no i również taka zaskakująca precyzja. Ten samochód naprawdę bez wysiłku robi wszystko to, co mu każe kierowca, tak jeśli chodzi o elastyczność napędu, jak i także pokonywanie zakrętów z dużo większymi prędkościami niż można się spodziewać. No oczywiście licząca pięć i pół metra długości limuzyna nie jest typem samochodu, którym chce się jakoś strasznie szaleć na drodze. Ale jeśli już sobie trochę zaszalejemy, to Ghost zza kierownicy sprawia wrażenie dużo mniejszego i lżejszego niż jest w rzeczywistości. Dość powiedzieć, że przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę wynosi tutaj mniej niż pięć sekund, czyli spod świateł ta wielka limuzyna potrafi wystartować bezszelestnie nadal, mniej więcej w takim samym tempie jak jakieś Porsche czy A M G. Co więcej, prędkość maksymalna jest ogr-, jest elektrycznie ograniczona do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. I wiecie co? Jestem sobie w stanie wyobrazić, że mimo że ten pojazd waży aż dwie i pół tony i ma aerodynamikę mniej więcej kiosku ruchu, to że dociera do tej prędkości znacznie szybciej niż można się spodziewać. Ale wiecie co? Na właścicielach Rolls-Royce'a zapewne nie będzie to robiło aż takiego wrażenia, bo oni przede wszystkim będą chcieli wygodnie podróżować tym autem z tyłu. I to właściwie chyba z tylnej kanapy powinienem prowadzić ten test. Na szczęście mam szofera, z którym właśnie to będę mógł zrobić. Ależ tu jest wygodnie. Ależ tu jest wygodnie. Dobrze, przesiedliśmy się na miejsce z tyłu i samochód będzie prowadził Andi. I nie jest to byle jaki szofer. Zresztą zaraz sam wam o tym powiem. Hi Andi.
Good afternoon, sir. How are you today?
Very well, thank you. And how are you?
I'm very great. Even better now it stopped raining.
<laughs> Right. Can you start from telling us, uh, who you are?
Uh, my name is Andi McCann. I've been working, fortunately working with Rolls-Royce Motor Cars for fifteen years, essentially as their global product and driver trainer. And, uh, one of the most exciting parts is being able to create this chauffeur program that we call the White Glove program.
So what makes a good chauffeur?
Obviously many things, however, I've just summarized in three words. Someone that is sharp, effortless, and above all, professional.
And when I say sharp, I mean someone like a, a James Bond in a Brioni suit rather than someone that's abrupt. And of course, effortless in the way you open a door, the way you drive, the way you conduct yourself. And I think professionalism just <laughs> summarizes pretty much everything.
Mm.
So the one of the most challenging aspects of driving any car, um, in traffic is stopping and going to make sure that the progression is beautifully smooth and very, very effortless. So when we're training chauffeurs, we give them some visualization. We are aiming for a good quality stop. The stopping we call a champagne stop. So you are imagining that the guest is sitting in the back of the car with a glass of champagne, and that champagne is a traditional flat glass. And, uh, at the other end of the spectrum, we have a whiskey stop. So let me just give you a little e-, example of what would be a whiskey stop. So I'm braking now, I'm holding onto the brake, and there's kickback.
Mm.
Now, because we're in a Rolls-Royce, it doesn't feel too bad. It actually sort of feels acceptable, but that's not good enough. We want perfection, we want precision. So we are aiming for the champagne stop. And let me see if I can give you a champagne stop a little bit further up the road. A little bit busy this time of day. <clears throat> So we have some red lights. I start to brake very, very early. Get a little bit of temperature into the brakes and just allowing myself to just use the friction of the brake. And I'm stopping and I come off the brakes nice and light.
Mm.
And sir, you haven't spilt your champagne.
Mm. <laughs> All right, yeah.
And I do feel a lot of modern cars have overly assisted brakes and they don't have the same connection and feeling as the Rolls-Royce.
Mm-hmm.
The Rolls-Royce has this wonderful feeling, and the engineering of the car actually makes braking, accelerating like we're doing now, it actually makes it quite easy.
Mm-hmm. No dobrze, a co jeśli chodzi o samo doświadczenie jazdy? Tutaj przede wszystkim dominuje imponująca cisza. Żeby zobrazować, jak cicho jest w tym samochodzie, podam taki przykład. Właściwie wszyscy inni producenci samochodów na świecie skupiają się w tej chwili na oszczędnościach. Tak jeśli chodzi o koszty, ale także o oszczędność wagi. Przy każdej nowej premierze producenci chwalą się, że nowy samochód jest lżejszy od poprzednika, jest lżejszy, bo to czy tamto. Tutaj jest odwrotnie. Rolls-Royce chwali się, że w Ghosta władował około stu kilogramów materiałów wygłuszających. sto kilo tylko po to, żeby w tym samochodzie było ciszej.
No i tutaj zaczyna się robić problem. To jest trochę tak jak z komarem, który lata nocą po pokoju, prawda? Kiedy zaczyna się robić cicho, wtedy nawet małe rzeczy irytują. I to był największy problem. Okazuje się, że trzeba było poprawić tutaj niesamowicie dużo małych rzeczy. Andi opowiadał mi, że konstruktorzy musieli na przykład wygładzić od środka przewody nawiewów, ponieważ w innym przypadku ich dźwięk był już za głośny. Jeśli zobaczycie, jak Andi prowadzi samochód, to zwrócicie uwagę na fakt, że nie szura on rękami po kierownicy, ponieważ w tym momencie to byłoby już za głośne. O takim poziomie perfekcji tutaj mówimy. Oczywiście przychodzi moment, w którym w końcu rzeczywistość nas dogania i tym momentem naturalnie jest zapłata za ten piękny pojazd. Cena w Polsce zaczyna się od dwustu pięćdziesięciu tysięcy euro. No i to jest oczywiście przed wszystkimi dodatkami, no i przed podatkami. Ten konkretny egzemplarz kosztuje trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcy euro, a do tego dochodzą jeszcze podatki, więc w takim dużym przybliżeniu można powiedzieć, że samochód, którym teraz jedziemy, kosztuje ponad dwa miliony złotych. Ale wiecie co? Jeśli ktoś może sobie pozwolić na taki wydatek, to myślę, że to jest akurat rok, w którym taka przyjemność jest jak najbardziej uzasadniona, bo wtedy po prostu może przed tym wszystkim uciec. No ja niestety nie mogę, moja podróż właśnie w tej chwili dobiega końca. Żegnam się z Wami, do zobaczenia w następnych odcinkach.